YouForMi Online. Jesteś online. Każdego dnia nadchodzi noc, aby rozpocząć kolejny dzień naprzód, na pięciu kontynentach, na wszystkich morzach, we wszystkich miastach i miasteczkach. Poranne słońce wschodzi, aby być z tobą. Być ze mną, jesteśmy w ruchu, dzień po dniu, rok po roku, czas mija szybko, jak czas, w którym żyjemy w tej chwili, bo teraz jest ta chwila, w której musimy żyć jak najlepiej. Wsłuchując się w dźwięk czasu, jak to dzieje się u naszego boku coraz więcej szybko, nie wiem dlaczego, mówią, że dlaczego dorośniesz, to będzie tak, jak chcesz, pasażerowie podróży przez życie. W dobrym towarzystwie, z najważniejszą osobą na planecie Ziemia, ty, naprawdę w najlepszej przestrzeni w czasie. YouForMi ze wspaniałymi ludźmi w tej podróży przez życie u naszego boku na najlepszej planecie Ziemi.